Zaczynamy od skręcenia podajnika do kotła przykręcenia. Wkładamy, przykręcamy na dwie śrubki. Jedną mamy. Drugą musimy złapać. Dokręcamy kluczem trzynaście. Mamy dokręcone. Dobrze. Następnie wkładamy przewód od sterownika do palnika. Zakładamy obudowę. Napinamy uchwyt i przykręcamy kropeczką do góry białą. Od spodu podajnika. Kropeczka do kropeczki musi dojść. I dokręcamy sobie. Następnie uzbrajamy kocioł w środku. Zaczynamy od płyty. Płytę wkładamy od góry. No, trochę ciasno wchodzi, trzeba umiejętnie włożyć. O. Mamy włożoną i musimy ją dosunąć do przodu. Zawsze musi być z przodu. Zamykamy już te drzwiczki. Otwieramy na dole. I mamy taką płytę, którą musimy powiesić tutaj haczykami na tylnej ścianie. O, elegancko nam sobie wisi. Wkładamy teraz zawirowywacz w górne drzwiczki. W dolną półkę wkładamy. Zamykamy. Następnie bierzemy, skręcamy rurę.
Rura musi być docięta na odpowiedni wymiar dwudziestu trzech centymetrów, część dolna. Więc mierzymy sobie dwadzieścia trzy. Zaznaczamy sobie, w którym miejscu jest i będziemy docinać sobie. Oczywiście zakładamy okulary ochronne i docinamy. Jak już mamy docięte, wkładamy drugą rurę, bierzemy opaskę, zakładamy opaskę i ten otwór okrągły musi być odwrotnie do rury sypowej zawsze. Wkładamy do samego końca, żeby tutaj nam nic nie było przestrzeni żadnej. Wsuwamy i zakręcamy. Mocno dokręcamy, żeby nam nie uciekło. O, super. I teraz musimy dociąć ślimak na długość. Jak już wszystko docięliśmy, bierzemy łańcuszek, wkładamy stajni do otworu, zakładamy łańcuszek Zapinamy. Zapinamy, zawsze ustawiamy tak, aby skos zbiornika i skos rury był taki sam lub odrobinę rura, żeby była niżej pochylona. Czyli tak jak teraz jest już w porządku. Pozostałą część łańcuszka obcinamy. Odkładamy sobie i mocujemy rurę Spiro. Mocujemy rurę Spiro. Bierzemy, zakładamy jedną część metalową na podajnik. Przykładamy sobie rurę Spiro, czy jest nie za długa. W tym wypadku jest za długa, musimy ją obciąć. I zawsze strzałeczką do dołu musi być rura Spiro. Zawsze. Czyli tak, przymierzamy sobie górę, przymierzamy sobie dół. Mamy za długą rurę, utniemy ją troszeczkę. Drut musimy przeciąć ucinaczkami. Zakładamy opaski. Najlepiej jest rozkręcić ją mocniej, żeby luźno sobie przeszła. Lekko ją przykręcamy, tą górną. Zakładamy dół. A jeszcze, przepraszam, opaskę zakładamy najpierw. Zakładamy sobie teraz dół. Zakładamy już na podajnik. Mamy leciutko pochyloną ją po skosie. Musimy zrobić, tak ustawić rurę, aby nam wyprostowało tutaj syp. Więc musimy jeszcze trochę go przekręcić. O, i wyprostował się automatycznie syp. Teraz możemy już zakręcić opaskę.
O, super. Gdy opaska jest dokręcona, sprawdzamy jeszcze, czy nie ma jakiegoś tutaj kolana zbyt dużego, żeby nie, nie, nie zawieszał się pelet, tylko sypywał się dość luźno, tak? Na koniec obcinamy tutaj folię do wizjera, który pokazuje nam, czy pelet podaje, czy nie podaje. Przypinamy przewód zasilający od podajnika. Również jest wtyk od dołu. I wszystko mocujemy opaską do rury, żeby nigdzie luźno przewody sobie nie latały. Następnie w drzwiczki wkładamy blachy. Zapinamy tak, że od jednej strony wkładamy i od drugiej zakładamy na wierzch. Następnie mamy kolejną blachę. Również tak zakładamy jak i tamtą. I na sam dół idzie najwęższa. Również tak jak poprzednio zakładamy tak samo. I złożenie kotła mamy już za sobą. Teraz będziemy podawać opał, pelet, przeważać i wszystko w sterowniku będziemy ustawiać tak, żeby podawanie peletu było odpowiednie. Załączamy sterowanie. Z boku mamy wyłącznik główny. Chwilę musimy poczekać, aż się wszystko załączy. Musimy sprawdzić, czy jest, czy nam wszystko działa, jest wyłączone. O, wchodzimy w menu i musimy najpierw podać w tą rurę tutaj pelet. Wchodzimy w ustawienia kotła. Ustawienia kotła, wchodzimy w modulacja mocy, przechodzimy na sam dół do podajnika i robimy napełnianie podajnika. Musimy, wymaga wyłączenia kotła, czyli najpierw musimy kocioł wyłączyć, wyłączyć regulator. Tak robimy.
Zaraz nam się przełączy na wygaszanie, bo w tym momencie było rozpalanie. Jeszcze raz sprawdzimy, czy o, już następuje czyszczenie, za chwilę się wyłączy. Jak się wyłączy, zaraz wejdziemy ponownie w ustawienia. Gdy kocioł mamy wyłączony, załączamy menu. Wchodzimy w ustawienia kotła, modulację mocy. Przejeżdżamy na sam dół do podajnika i załączamy napełnianie podajnika. I teraz musi pracować do momentu, kiedy pierwsze ziarenka nie spadną nam do naszego kartonu. I na. Gdy już nam zaczyna podawać, wyłączamy sobie napełnianie podajnika. Robimy stop. Wysypujemy to, co nam padło i zaczynamy przeważanie. Przełączamy sobie dalej i robimy test podajnika. Start. I przez sześć minut on będzie podawał, później sam się wyłączy i będziemy przeważać, ile opału przez te sześć minut nam przeszło przez podajnik. Gdy minie sześć minut, podajnik nam się wyłączy, przestaje już zasypywać nam pelet, przesypywać i możemy teraz go zważyć. Do tego celu użyjemy tutaj wagi takiej, która jest razem w zestawie z kotłem. Przesypujemy sobie pelet do reklamóweczki. Najlepiej sobie tutaj zrobić troszeczkę miejsca i możemy sobie sypać. Jak już sypiemy, włączamy wagę. Oczywiście musi nam pokazywać zero zero, kilogramy. No i ważymy sobie, ile nam przez te sześć minut tego peletu zrobiło. Mamy jedenaście kilogram sto trzydzieści pięć. Jak mamy kilogram sto trzydzieści pięć, przechodzimy na sterowniku dalej i robimy kilogram sto czterdzieści, bo nie mamy kilogram sto trzydzieści pięć i wciskamy dalej. I w ten sposób już możemy rozpalać Kocioł. Oczywiście jeszcze sterownik trzeba wcześniej przykręcić, tak? I go rozpalamy. Rozpalamy środkowym. Robimy włączyć regulator, wciskamy tak i kocioł nam już pracuje. Oczywiście musimy pamiętać o tym, aby włożyć z powrotem rurę tą zasypową w swoje miejsce. I w ten sposób już mamy kocioł przygotowany do rozpalania.